Nowe zdjęcie. Widzowie, bo tutaj mam takie zdjęcia i czy one będą idealne? Dobra. Mam tutaj jakieś takie zdjęcia i ciekawe, które tak właśnie ustawić. Może te? O! Nice! Nice, nice, nice! Pyk, pyk, pyk. Przybliżę. O! Pyk. Klikamy udostępnij. I zobaczcie, widzowie, to zdjęcie, które tu było, to po prostu by była jakaś masakra. Dobra, tak więc wchodzimy do mój, do mój kanał. Jest, mamy tu nowe zdjęcie profilowe. I właśnie, widzowie, do końca wakacji będzie takie zdjęcie. W sensie do końca września. A do końca września, jeżeli niedługo, tak cieszcie się tym, co macie, tak? I no, zaraz będzie drugi odcinek, zaraz po tym, dobra. Także na razie dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się.